Previously on Dark Souls.
Hmm.
Hmm. Wiesz co?
Hmm.
Pomogę ci. No i dobrze, byłem sobie oddać tą buteleczkę. Mamy siedem, jak pójdę do ogniska. I jeszcze tutaj u niego mamy właśnie ten węgiel.
Ah, he's quick, wasn't he?
Tak, węgiel z Faron.
Oh, my.
Uuu.
This coal is from the Undead Legion, used to forge the weapons of Farron's Abyss Watchers.
No, znalazłem.
A fine prize.
Mm.
I'm honored to be endued with it. Now I'll be equipped to infuse. Praise the gods. <laughs>
No dobra, zobaczmy. Zaklnij. Teraz mogę chyba zaklinać nawet te, nie? Tak. <laughs> To spoko. Będę mógł nawet dać ogień do takiej broni. To by było nawet ciekawe. Ale na razie poczekam, bo te klejnoty się pewnie tak szybko nie, nie farmi.
Prithee be careful.
To dobra, wiecie co, możemy spróbować teraz jeszcze tego cebulę. Jak się nie uda, to idziemy dalej, tam, tam na dół, gdzie skończyliśmy. I tu mamy jeszcze jedną N P C.
I doubt we've much to gain from fraternization. Blessing be upon you on your journey.
Aha, ona jest z tego, z przymierza. Dobra, ona jest z przymierza tego, już wam mówię. Z błękitnych strażników. Ale spróbujemy tego cebulę jeszcze odnaleźć i jak coś, to idziemy dalej. <laughs> Dobra, rozgryzłem zagadkę. Po prostu trzeba było puścić tą windę na dół i przyleciała z góry jedna. Tak, i lecimy.
Hmm.
A, już go słyszę. Hmm? Zobaczę jeszcze, co tu jest do góry. Bo Katarina chyba będzie gdzieś tutaj po środku.
I help any.
O. Zawsze pomożesz? No co ty? Chyba nic nie ma. Ja chcę rycerza cebulę! Najlepsza postać. Nie, dobra, on gdzieś jest tutaj, musimy...
Hmm.
Tak, tutaj. Dzień dobry, jest.
Hmm.
Lepiej późno niż wcale, nie?
Hmm. Ah! Oh!
Och.
Don't disappear like that. You had me downright worried. But thanks to you, an epiphany has struck me square in the head. I've unraveled the riddle of this inscrutable lift.
Tam są dwie windy po prostu.
<laughs>
No.
On some days I begin to doubt myself. I went up the tower, so I thought, then somehow ended up here. I'm not exactly sure what happened.
To co? Idziemy jeszcze tam, bo jest jakiś stworek.
Anyhow, do you see that? That humongous beast?
No.
I'm no coward and I've a steady hand, but that thing makes my skin crawl.
<laughs>
How now? Think twice before you go down that road.
A tam pójdziesz ze mną, nie? Dobra, jeszcze coś?
I could try talking some sense into him. No, I think not. I've got to you.
Hmm.
I could try.
Dobra, zobaczmy jeszcze, co tu jest. Chyba nic, to co? Pójdziemy sobie. <laughs> Fajny on jest. Tak zajebisty <laughs> zawodnik, nie? Kość wiodąca. Pewnie jesteśmy w jakiejś w dupie w ogóle.
No! You should have waited!
O, idzie!
Well, it's too late now.
O, chodź na bestię!
I, Siegward of the Knights of Catarina, fight by your side.
<laughs> Te dźwięki. Ej, bo jeszcze zginiesz. Albo ja zginę. To by był suchar dopiero. Dawaj. On się szykuje do czegoś. O kurwesku. Jest, poszedł. Dzięki, cebula, jesteś mega. Ognisty klejnot. Mhm.
<sighs> That was quite a performance.
Nielichy pokaz?
But you mustn't get in over your head.
No.
We Unkindled must put our duties first.
Kurde, piękne to było.
But, for the moment, we've a toast to make. To your valor, my sword, and our victory together.
Co mi dałeś?
Together! Long may the sun shine! <laughs>
Ale ty jesteś zajebisty. Toast. To ustawimy sobie.
A nie, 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 ja chciałem zmienić. Jeszcze raz. Którym tu się zmieniało? Tym. Dawaj toast. <laughs> Ale mega. Ej, wiecie co? Pójdziemy sobie może tutaj w głąb tej lokacji. Się tak fajnie gra już. Mam jakieś lepsze armory? Nie, nie. Może coś tutaj? Tu by się znalazło. Robię jeszcze rolę? Robię. Dobra, pójdziemy tutaj sobie zwiedzić. Nie ma co się spieszyć, nie? A następne lokacje to już tam będą hardkorowe, więc... Może trochę po farmie tu? Pozdobywam przedmiotów. O, czerwona pigułka. Nie, bo w sumie chciałbym wam w miarę wszystko pokazać. I tak będzie pełno odcinków dziennie, więc jakoś się wyrobimy. O, już widzę, że klateczka właśnie. No tu nie powinno być takiego poziomu, bo ta lokacja jest jakby... przynależy do tych starych, nie? My już byliśmy na hardkorach tam. Dobra, tu nie. My już byliśmy się bawić z czarnym rycerzem. Jesio! <laughs> Nie ma to jak nacelować na klatkę. Dum, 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 dum. Ale nie, zajebista była ta walka z cebulą. Dobra, piesozaury tak odlatują od tej mojej broni. Kurwa, dwie baby. Ja ich nie lubię. Omijamy. Nie mam czasu na pierdoły. Z babami już się biłem. W tej grze. Pierścień Flyna. Zobaczmy. W ogóle... Ale ja jestem luj. Mniejsza udźwig.
W ogóle nie dałem żadnych tych. <laughs> A to? Aha, bo to też yy, udźwig mi daje. No dobra, pewnie przez to nie dawałem ostatnio tych ringów. Nie chciałem, żebym się obciążył. Ale luz, teraz dałem coś tam. Gdzie ja tu łażę? Kość wiodąca. Wyjdę w ogóle z tego? Chyba nie. Nie mówcie, że tutaj nie wyjdę z tego. Nie wyjdę. <laughs> Nie powinno być takich właśnie lokacji. Wiecie co? Przydałyby mi się pantalony na obrażenia. Jak skaczę. O. Kamizelka z mirry. Pierścień. Yeah! Warto było przyjść. To dobra, to to sobie... Sobie wywalimy. Dobrze, żebym miał sześćdziesiąt osiem. Nie chcę mieć powyżej siedemdziesięciu, o to mi chodzi. Teraz tak, staminy mam więcej. Jeszcze zobaczmy tu. Jest tu coś? Nie ma. To idziemy tam na dół. Ale wiecie, to jest ta lokacja ze starej jeszcze miejscówy. Tak. I tu idziemy do bossa. Dobra, to tutaj nic nie było więcej. No to spierdzielam. Jak przeżyję. To idziemy już teraz do normalnej, nowej lokacji. Czyli cebula załatwiony. Że tak powiem. Cebula załatwiony. Pewnie go spotkamy jeszcze nieraz na swojej drodze. Ale wiecie co? Ta tutaj babka mnie męczy, że nie mogę z drugiej strony otworzyć. Ale spoko.
Idziemy już dalej do lokacji, to już nie będę wam tego pokazywał. No dobra, jesteśmy tutaj w tej... No dobra, jesteśmy tutaj w tej twierdzy Farona. I idziemy dalej zwiedzać. Tutaj, nie? <laughs> Tak. Ale to wygląda obrzydliwie. Zgaś trzy płomienie, a drzwi do wilczej krwi staną otworem. Zgaś trzy płomienie. To za pijawki? O nie, zatrucie. Really? Zgaś trzy płomienie. Nie wiem, co to znaczy. Odłamek tytanitu się przyda. Z tymi gównami to ja nie walczę. Ani to duszy nie da, porządnej, ani nic. Ale zatrucie mało, nie? Bierze. Energii. Mało. Czego oni tam pilnują? Proszę się podnieść. Dobra. <laughs> Wyszedłem. Co to było? Potargane coś, nie? Targane włosy. Na wietrze. Ej, dziwna ta lokacja. Aha. Już się zaczynają mchy. To tu będzie zatrucie przez całą chyba. Eee, widzę coś do góry. Żelazne ciało. Aha, to jest chyba cud. Tak, to jest cud. Ale dziczyzna. O nie, żabki. Ale ja jestem spowolniony. Ale hardkorowo to dali, bo one zaraz będą pluć. O właśnie. Nie widzi mi się to. <laughs> Leci ktoś za mną w ogóle. O, jest już. A to? Dusza. Duszy z bossów ja nie używam na razie. Jak coś. Ale te małe, niekiedy jak mi tam do levela brakuje. Dobra, tu bym mógł iść. Sprawdzimy to. Ale głupia lokacja, ej. Powoli się łazi. Rozumiem, że jesteś nowym przeciwnikiem.
<laughs> Jeszcze backstaba. Ale mi się wydaje, wiecie co? Że czas trochę pofarmić. Ja tutaj gram trochę... Kość wiodąca. Ja tutaj gram sporo, bez farmienia. Tak, na razie. Na razie nie miałem problemów jakichś większych, to nie spinałem, nie? No ale teraz się chyba robią. Bo jak zwykły mobek mi bierze pół H P, to ja nie wiem, co jest grane. O, albo tamten. Dobra, tu będę na zatruciu chodził cały czas tam. W dupie to mam. Wiecie co? Cofniemy się tu. Pójdziemy najwyżej dalej. Ale masakra, wchodzi się do takiej lokacji i co? Nic nie wiadomo. Jakie to wszystko nowe. Hm. Tym to ja się nie biję, dziadostwem. Bym pozbierał przedmioty na razie. Proszek naprawczy. Dobra. Hmm, te żabki to tam. Mam je gdzieś. Na razie nie robią zagrożenia. Myślałem, że ściana się otworzyła. Ale w sumie tu? Nie ma. No i gdzie ja mam iść, ludzie? Mamy jakieś worki. O fuck. Tyle mam tego zabić? Nie, ale tam coś może być wartego uwagi. Co za gluty. Ej no żaba! Wiedziałem, żeby z tobą nie walczyć, bo jesteś głupia. Nie no, muszę tamten przedmiot po podnieść. Przestańcie mnie bić. Tam oberwali. Fragment kości! Yeah! <laughs> Warto było. Tak, warto było. Dobra, a wy coś pilnujecie? Dropki jakieś.
Jak już tu jestem, to sprawdzę. Ale jest fragment, będzie plus dwa. Kurde, ale hardcore. No, w tej krainie nie za dobrze się czuję, <laughs> wam powiem. Taki słabiutki. Z rycerzem cebulą to było całkiem inaczej. To bym, wiecie co? Tak, chciał ognicho. Eee, oby to był N P C. Stary wilk z Faron. Stary wilk, ludzie. Pierdziele, ale piękne. Dobra, jest jakaś ta maszyna, ale z tobą pogadam, nie? Módl się do starego wilka. Kurde, mega. Zobaczmy. Jakiś nowy kowenant. Ofiaruj, ja nie mam chyba tego, nie? Ale fajnie, że tu przyszedłem. W sumie zobaczmy jeszcze tą windę. Kurde, ta gra jest piękna. Ale jak się odkrywa samemu wszystko, bez żadnych jakichś poradników i tak dalej, to jest hardcore. Ale to jest piękne w tym. To jest naprawdę piękne. Dobra, idziemy do góry. Fajny mam emblemat takiego. Kurwy syny. Co to za smoczek? To chyba nie jest boss, ale wygląda jak taki z jedynki, nie? Nawet Tauron Demon. Halo, pielgrzymy. Dojdę tam do was? Ej? Może dojdę? <laughs> Ja cię kręcę, po czym ja chodzę w ogóle? Ale pobojowisko. Ale piękne. Dobra, jaszczurka, zatrzymuj się. Yeah.
Nie zdążyłem. Ubiłem tylko smoka. <laughs> Włócznia błyskawic. No spoko. I co, nic tu nie będzie więcej? Jeszcze to. Smocza tarcza z herbem. Może warto było przyjść? Tak! Warto było przyjść. Lepsza tarcza. Jej, jej, jej. Aha, jeszcze tu. Widzicie. Są w ogóle jakieś lokacje z dupy. Poczekaj na mnie! Kurde! Nie zabiłem jaszczurki. Ciężki klejnot. Aha, jaszczurka się sama zabiła. Nie wiem, czy tutaj jestem w ogóle mile widziany, ale... Pozwólcie, że się ugoszczę. Zobaczmy jeszcze tu. Tu już chyba zejdę na dół. Do tego pana świni. Spróbujemy go ubić. Najwyżej zginę, nic się nie stanie. Dobra, to już nic. Jeszcze chodźmy tych tutaj. Włócznia. Podejdę do samego... Do samej tej bramy. Ale masakra, nie? Takie ukryte lokacje. Uwielbiam to. A pani? To za pielgrzym, no. Dobra, chyba tego nie otworzymy. To idę na tą świnię. Zobaczymy, co dropnie. Ej, a tu? Dobra, adios, amigos. Nie mówcie mi, że tam bym przeszedł. Nie, chyba nie. Chociaż? Aha, to... Jak to jest fajnie połączone. Pamiętacie, tam był ten N P C. Mega, to jesteśmy tutaj. Aż mi się jedynka przypomina. Ale za długo tutaj błądzimy, no ale spoko. <laughs> I chyba tu się kończy lokacja, nie? Ale... Zobaczmy, co ty tam przygotowałeś. A, to jest do ubicia.
I on mi przypomina takiego pierwszego bossa z Dark Souls. Bardzo. <laughs> Ej no! <laughs> Ale pompa! <laughs> To było dobre. Widzimy się zaraz. Dobra, podejście numer dwa. Ale to było niezłe, nie? Wywalił mnie, kurde. Pierun. Damy radę teraz. Jak mnie nie złapie, to spoko. Daj mi trochę staminy więcej. Dobra. No typowo, jak ten pierwszy boss z Dark Souls. Demon z azylu, nie? Nawet nie pamiętam. Co mu się stało? Na kolanach walczysz? Może mnie teraz nie wywali. Fuck you. Teraz ma kurde większy zasięg niż jak na stojąco był. Ej, uciekam, uciekam. No ja mam tyle estusów, że nie powinienem tego przegrać. Ale jest mocarz, ja pierdzielę. Dawaj go. Dusza zbłąkanego demona? Jakby taki mini boss. Żar. Wielki topór. Proszę państwa, ale to było warto przyjść.
Wielki topór. sto osiemdziesiąt. O kurde, ja będę nim grał. I w sumie w jedynce ja całą grę przeszedłem na toporze później. Ulepszonym na jakiś żywioł. trzydzieści dwa siły. To chyba za dwa tygodnie. <laughs> Dobra, zrobione. Idziemy dalej z lokacją, bo nie ma co tu, nie ma co tu czekać, nie?